Zobaczcie, gdzie dotarłem. Początek strefy bufetu. No jak się super złożyło. Chętnie bym coś zjadł. Gdzie jest ten bufet? <laughs> Gdzie jest ten bufet? Kurde. Zjedli wszystko i poszli chyba. <laughs> Cześć. Mi też coś z bufetu przysługuje? <laughs> Tak? Fajnie. Chętnie się poczęstuję. Elegancko. To jakiś maraton rowerowy jest?
Właśnie nie, chyba nie. Jak skończysz to pudełko, to możesz już wstać. Znaczy, no tutaj będzie tak połowa. Aha, no to nie.
Jest bananka. Dobra, dzięki bardzo. Na razie. Proszę bardzo. <laughs> Ja to się potrafię wstrzelić w odpowiednie miejsce, w odpowiednim czasie. <laughs> Morelkę suszoną mam, bananka. Ciacho. <laughs> Petarda. A nie wiem, czy dobrze poszedłem. Chyba dobrze. Dobrze idę. Prosto.